Równo 50 lat temu, równiuteńko, 4 października 1970 roku w Los Angeles zmarła Janis Joplin. 50 lat temu też razem z moją siostrą Hanusią mieliśmy w domu adapter stereofoniczny, Bambino, stereofoniczny, ale z jedną kolumną i jedną jedyną zagraniczną płytę, Perła Janis Joplin. Ta płyta była zdarta no właściwie do granic swojej wytrzymałości. To był zwiastun wolności dla wielu z nas, nie tylko dla nas z Hanią, ale dla wielu z nas. Janis Joplin, Jimi Hendrix kilka dni wcześniej zmarł. I dokładnie 3 dni przed śmiercią Janis Joplin nagrała swoją ostatnią piosenkę, zaśpiewają a cappella, bez muzyków, Mercedes-Benz. Jest to piosenka o iluzorycznym szczęściu, jakie dają rzeczy materialne. Ten Mercedes wspomniany, czy kolorowy telewizor. Panie, śpiewa Janis Joplin, Panie Boże, może kupisz mi Mercedesa albo kolorowy telewizor. Ciężko pracowałam przez całe życie bez pomocy moich przyjaciół. Liczę na Ciebie, mój Panie, proszę nie zawiedź mnie. Udowodnij, że mnie kochasz i kup mi następną rundę życia. Joasiu, zapraszam Cię. Janis Joplin, 3 dni przed swoją śmiercią.
Oh Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? Work hard all my lifetime, no help from my friends. So Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? Oh Lord, won't you buy me a color TV? Dialing for dollars is trying to find me. I wait for delivery each day until 3. So Lord, won't you buy me a color TV?
Oh Lord, would you buy me a night on the town? I'm counting on you, Lord, please don't let me down. Prove that you love me and buy the next round. Oh Lord, would you buy me a night on the town? Oh Lord, would you buy me a Mercedes Benz? My friends all drive Porsches, I must make amends. Worked hard all my lifetime, no help from my friends. So Lord, would you buy me a Mercedes Benz?
Joasia Kulik. Liczę na Ciebie, Panie, proszę nie zawiedź mnie, udowodnij, że mnie kochasz, kup mi następną rundę życia. Myślę, że Janis Joplin już za swoje tam grzechy odpokutowała i kiedyś się spotkamy w lepszym świecie Pana Boga. To była połowa naszego kazania wspólnie z Joanną, poświęcona Janis Joplin i ostatnim chwilom jej życia. A teraz papież Franciszek na tle Lasu Bielańskiego. No jeszcze nie był, ale dzięki programowi Photoshop <laughs> udało nam się sprowadzić papieża. Jak wiemy, papież pierwszy raz od czasów tej zarazy opuścił Watykan i pojechał wczoraj do Asyżu i tam podpisał swoją nową encyklikę Fratelli Tutti, czyli Wszyscy bracia, o braterstwie wszystkich ludzi na świecie. Znamy tylko tytuł, znamy główny temat. Sama encyklika jest dosłownie w tej chwili o 12. Nie, to jeszcze za 15 minut będzie opublikowana. Poznamy ją, jesteśmy bardzo ciekawi. My tymczasem o braterstwie wszystkich ludzi na świecie prawdopodobnie będzie temat główny tego dokumentu. My tymczasem wróćmy do poprzedniej encykliki papieża Franciszka, nazywanej zieloną encykliką, ekologiczną. O, słychać tutaj ekologię. To jest encyklika sprzed 5 lat, nazywa się Laudato Si, pochwalony bądź. No i właśnie, o, to jest ta encyklika, jak widzicie, dwustronnie wydrukowana i jest gruba. To też, no, Nie przeczytam całej, tylko kawałeczek, początek. Tak brzmi. Papież Franciszek na tle lasu bielańskiego. Laudato si, mi Signore, bądź pochwalony, Panie mój, śpiewał święty Franciszek z Asyżu. W tej pięknej pieśni przypomniał, że nasz wspólny dom jest jak nasza siostra, z którą dzielimy istnienie, i jak piękna nasza matka, biorąca nas w ramiona. Pochwalony bądź, mój Panie, przez siostrę naszą Matkę Ziemię, która nas żywi i chowa, wydaje różne owoce z barwnymi kwiatami i trawami. Szczególnie dzisiaj przed tym krzyżem franciszkowym te słowa żywo brzmią. Krzyż ten, jak pamiętacie, namalowała, napisała właściwie, bo to jest ikona, siostra Miriam i często w naszych domach ta ikona i krzyż jest, zdobi nasze ściany i stanowi centrum modlitwy. Ta siostra, pisze papież Franciszek, protestuje z powodu zła, jakie wyrządzamy nieodpowiedzialnym wykorzystaniem i rabunkową eksploatacją dóbr, które Bóg w niej umieścił. Dorastaliśmy myśląc, że jesteśmy jej właścicielami, rządcami uprawnionymi do jej ograbienia. Przemoc, jaka istnieje w ludzkich sercach, zranionych grzechem, wyraża się również w objawach choroby, jaką dostrzegamy w glebie, wodzie, powietrzu i w istotach żywych. Z tego względu wśród najbardziej zaniedbanych i źle traktowanych znajduje się nasza uciskana i zdewastowana ziemia, która jęczy i wzdycha w bólach rodzenia. Zapominamy, że my sami jesteśmy z prochu ziemi. Nasze własne ciała zbudowane jest z pierwiastków naszej planety. Jej powietrze pozwala nam oddychać, a jej woda ożywia nas i odnawia. No i teraz słuchajcie, wpadłem na taki, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby całą encyklikę przeczytać, to też wydrukowałem ją na karteczkach. Ministranci, podejdźcie. Każdy dostanie jedną karteczkę. Ty przejdziesz w prawo, ty przejdziesz w lewo, a ty przejdziesz... Kto jeszcze? Chodź, Kubuś, przed kościołem. Przed kościołem. Idźcie z Kubusiem. I niech każdy sięgnie po jedną karteczkę, można sobie z początku, z tyłu, gdzie chcecie, i czytajmy tę encyklikę. Jeszcze jeden maleńki fragment, bo całej to się nie da. Ja próbowałem, no nie jest łatwo czytać takie teksty, ale słuchajcie, mój ukochany Benedykt XVI, fragmencik. Wspomina oczywiście papież Franciszek swoich poprzedników i naszego papieża Jana Pawła, ale papież Benedykt, który jest autorem chyba najlepszych ekologicznych tekstów Kościoła.
Mój poprzednik, papież Benedykt XVI, ponowił zachętę do usuwania strukturalnych przyczyn złego funkcjonowania gospodarki światowej i skorygowania modeli rozwoju, które wydają się niezdolne do zapewnienia poszanowania środowiska naturalnego. Przypomniał papież, że świat nie może być analizowany na drodze wyizolowania jednego tylko aspektu, ponieważ Księga Natury jest jedna i niepodzielna. Obejmuje środowisko, życie, seksualność, rodzinę, relacje społeczne, a także inne aspekty. W związku z tym degradacja natury jest ściśle związana z kulturą kształtującą współżycie ludzkie. To króciutki fragmencik tej encykliki Laudato Si, ekologicznej, zielonej. Resztę przeczytajcie w domu i po kawałeczku potem ze sobą możemy się spotkać, żeby już poznać cały tekst, a w najbliższym <laughs> czasie kolejne teksty dzisiejszego solenizanta, papieża Franciszka. Wyznajmy wiarę. Wierzę w jednego Boga,